Dlaczego tak wielu starszych ludzi nie dożywa nawet siedemdziesięciu pięciu lat? To pytanie prowokuje do głębokich refleksji i otwiera drogę do zrozumienia prawd, których wielu boi się dotknąć. Longevity zależy nie tylko od genetyki czy przypadku, ale od codziennych wyborów, które mogą wydawać się drobne, ale mają ogromny wpływ na losy każdego z nas. Czy wiesz, że pewne konkretne działania, jeśli zostaną zignorowane, mogą skrócić życie i że ich skutki mogą zacząć być widoczne dużo wcześniej? Przez lata nagromadzone nawyki stają się swoistym dziedzictwem dla ciała i umysłu. To, co robisz dziś, może zadecydować, czy dojdziesz do starości w zdrowiu, czy zobaczysz, jak twoje dni są skracane. Nie chodzi tylko o dłuższe życie, ale o życie z jakością. Czy znasz ciche pułapki, które skracają twoją oczekiwaną długość życia? Wiele z nich to zachowania, które mogą wydawać się nieszkodliwe, ale z czasem ujawniają swoje niszczące skutki. Przygotuj się, aby odkryć siedem działań, które kształtują przyszłość starszych osób i przede wszystkim jak ich unikać. Każde z nich niesie ważną lekcję, która może zmienić bieg twojego życia lub życia kogoś, kogo kochasz. Teraz, bardziej niż kiedykolwiek, nadszedł czas, aby stawić czoła tym prawdom z odwagą i uwagą, ponieważ to, czego się tu nauczysz, może być różnicą między pełnym życiem a samym przetrwaniem. Jednym z głównych powodów, dla których wielu starszych ludzi nie dożywa siedemdziesięciu pięciu lat, jest bezpośrednio związane z zaniedbaniem zdrowia emocjonalnego przez całe życie. Wiele osób bagatelizuje wpływ uczuć takich jak urazy, żal czy izolacja na ciało. Nauka pokazała, że negatywne emocje, gromadzone przez lata, mogą wpływać na system immunologiczny, serce, a nawet zwiększać ryzyko poważnych chorób. To jak noszenie niewidzialnego ciężaru, który stopniowo osłabia życiową energię i ogranicza szanse na długie i zdrowe życie. Często w późnym wieku ludzie przestają inwestować w swoje ludzkie relacje, oddalają się od przyjaciół, rodziny i tracą zainteresowanie nawiązywaniem nowych znajomości. Taki emocjonalny izolacjonizm może być zabójczy. Badania wskazują, że chroniczna samotność wiąże się z wyższymi wskaźnikami śmiertelności, będąc równie szkodliwą, co takie nawyki jak palenie tytoniu. Kiedy starsza osoba czuje się odcięta od świata wokół siebie, traci coś zasadniczego – motywację do walki o własne życie. W tym momencie zdrowie psychiczne i fizyczne zaczyna niebezpiecznie się pogarszać. Z drugiej strony pielęgnowanie zdrowych relacji, przebaczenie starych urazów i otwarte serce na nowe doświadczenia mają moc odwracania tego destrukcyjnego cyklu. To chodzi o odnajdywanie radości w prostych rzeczach, które niosą ogromny wpływ, jak znacząca rozmowa czy moment szczerego śmiechu. Zdrowie emocjonalne to fundament długowieczności, a często największym wyzwaniem jest zrozumienie, że dbanie o nie nie jest luksusem, ale koniecznością, która może uratować życie. Aby żyć dłużej i lepiej, pierwszym krokiem jest spojrzenie wewnętrzne i uwolnienie się od wszystkiego, co już nie służy. Innym potężnym czynnikiem, który ogranicza długowieczność wielu starszych osób, jest siedzący tryb życia. To cichy wróg, który z czasem niszczy witalność. Ciało ludzkie jest zaprojektowane do ruchu, ale z biegiem lat wielu ludzi przyjmuje coraz bardziej bierny styl życia. To nie tylko kwestia utraty siły mięśniowej czy wytrzymałości fizycznej. Bezczynność jest jednym z głównych czynników prowokujących choroby, takie jak nadciśnienie, cukrzyca i problemy zdrowotne. Ciało, które pozostaje w bezruchu, wchodzi w niebezpieczny cykl, w którym zdrowie fizyczne szybko się pogarsza, a wpływ odbija się również na zdrowiu psychicznym. Brak aktywności fizycznej nie tylko zmniejsza siłę i mobilność, ale także ogólną jakość życia. Wielu starszych ludzi sądzi, że są już za starzy, aby ćwiczyć, ale to niebezpieczny mit. Nawet lekkie spacery czy codzienne rozciąganie mogą znacząco wpłynąć na poprawę stanu zdrowia. Ruch stymuluje krążenie, poprawia funkcjonowanie mózgu i uwalnia endorfiny, tak zwane hormony szczęścia, które są niezbędne do zwalczania depresji. Regularna aktywność fizyczna daje nie tylko więcej energii do codziennych wyzwań, co jest kluczowe w podeszłym wieku, ale także pomaga zapobiegać upadkom, jednej z głównych przyczyn hospitalizacji i komplikacji zdrowotnych wśród osób starszych. Silniejsze ciało lepiej radzi sobie z upływem czasu, a aktywny tryb życia wspiera pozytywne i odporne podejście do życia. Niezależnie od wieku, zawsze można nauczyć się na nowo dbać o swoje ciało. Ruch to nie tylko sposób na dłuższe życie, to zaproszenie do życia lepszego, pełnego niezależności, energii i radości z każdego dnia. Kolejnym powodem, który ogranicza długowieczność wielu starszych osób, jest niewłaściwe odżywianie. Problem, który rozwija się subtelnie i często pozostaje niezauważony, aż do momentu, gdy jego skutki są nieodwracalne. W młodości wiele osób bagatelizuje znaczenie zrównoważonej diety, wierząc, że ciało poradzi sobie z wszystkim. Jednak w starszym wieku te zaniedbania zbierają swoje żniwo. Diety bogate w rafinowane cukry, tłuszcze nasycone i wysoko przetworzone produkty prowadzą do gromadzenia się toksyn, osłabienia organów wewnętrznych i układu odpornościowego, czyniąc organizm bardziej podatnym na różne choroby. Z czasem złe wybory żywieniowe bezpośrednio wpływają na energię i witalność seniorów. W podeszłym wieku apetyt często maleje, ale to nie oznacza, że jakość spożywanych produktów powinna być ignorowana.
Słaba dieta przyspiesza proces starzenia i negatywnie wpływa na pamięć, nastrój oraz zdolności regeneracyjne organizmu. Niedobory składników odżywczych, takich jak witaminy, minerały i białko, osłabiają kości, mięśnie, a nawet zdrowie psychiczne, zwiększając poczucie kruchości i podatności na choroby. Z drugiej strony, inwestowanie w zdrową dietę może odmienić życie w starszym wieku. Włączenie do jadłospisu produktów bogatych w błonnik, antyoksydanty i zdrowe tłuszcze, takich jak owoce, warzywa, pełnoziarniste produkty i ryby, nie tylko przedłuża życie, ale również poprawia jego jakość. Nawet niewielkie zmiany, takie jak ograniczenie soli i cukru czy wybieranie domowych posiłków, przynoszą natychmiastowe i długofalowe korzyści. Zdrowe odżywianie to nie tylko kwestia zdrowia, to sposób na szacunek dla swojego ciała i zapewnienie, że pozostanie ono lojalnym sojusznikiem przez całe życie. Bo przecież długowieczność zaczyna się na talerzu. Kolejną przyczyną, która ogranicza długość życia wielu osób starszych, jest brak celu w życiu. Kiedy nadchodzi emerytura lub znikają dawne obowiązki nadające sens istnieniu, wiele osób doświadcza emocjonalnej pustki, która może być druzgocąca. Brak celów, zadań czy znaczących zajęć wywołuje poczucie bezużyteczności, które nie tylko wpływa na zdrowie psychiczne, ale również ma poważne konsekwencje dla organizmu. Badania pokazują, że osoby tracące poczucie celu w życiu są bardziej narażone na choroby sercowo-naczyniowe, depresję, a nawet demencję. To uczucie dezorientacji jest dodatkowo potęgowane przez zmiany w kręgu społecznym. Przyjaciele odchodzą, dzieci zakładają własne rodziny. Ich krąg towarzyski kurczy się, a bliscy podążają własnymi ścieżkami. Bez wsparcia społecznego lub aktywności, które przynoszą radość i motywację, czas zaczyna się dłużyć, a wpływ psychologiczny staje się widoczny. Ciało reaguje na stan umysłu, a kiedy brakuje powodu, by dalej walczyć, energia życiowa maleje. Ten niebezpieczny cykl można jednak przerwać dzięki drobnym zmianom. Ważne jest, by zrozumieć, że sens życia nie zanika z wiekiem. On po prostu zmienia formę. Odkrywanie nowych zainteresowań, powrót do dawnych pasji czy pomaganie innym to potężne sposoby na odbudowanie znaczenia życia. Dzięki wolontariatowi, spędzaniu czasu z wnukami czy oddaniu się zapomnianym hobby, starsze osoby mogą odnaleźć nowy cel, który odświeża ducha i wzmacnia ciało. Starszy człowiek, który czuje się potrzebny i doceniony, zyskuje nie tylko więcej lat życia, ale także szansę na życie pełne radości i entuzjazmu. Sekret długowieczności nie tkwi wyłącznie w dbaniu o ciało, ale także w pielęgnowaniu duszy. W końcu serce, które ma cel, bije mocniej.
Kolejnym powodem, który uniemożliwia wielu seniorom osiągnięcie zaawansowanego wieku, jest jakość snu, kluczowy element równowagi ciała i umysłu. Wraz z wiekiem sen często ulega zmianie, a wiele osób wierzy, że spanie mniej lub niespokojny sen to naturalna część starzenia. Jednak takie zmiany nie powinny być akceptowane jako norma, ponieważ nieprzespane noce wpływają bezpośrednio na regenerację komórek, zdrowie mózgu i funkcjonowanie układu odpornościowego, co może znacząco skrócić życie. Brak odpowiedniej ilości snu to coś więcej niż zmęczenie fizyczne. Ma to głęboki, cichy wpływ na zdrowie. Niedobór snu pogarsza pamięć, zwiększa poziom stresu i jest związany z poważnymi schorzeniami, takimi jak demencja czy choroby sercowo-naczyniowe. Co więcej, nieregularny sen rozregulowuje hormony odpowiedzialne za apetyt i metabolizm, sprzyjając przybieraniu na wadze i powodując inne komplikacje zdrowotne. Te skutki kumulują się z czasem, przyspieszając proces starzenia i utrudniając zachowanie zdrowia w starszym wieku. Na szczęście istnieją sposoby na poprawę jakości snu i zwiększenie długości życia. Regularne godziny snu i budzenia się, unikanie stymulantów wieczorem oraz stworzenie w sypialni spokojnej i komfortowej atmosfery to ważne kroki. Relaksujące zajęcia, takie jak czytanie lub medytacja przed snem, również mogą pomóc ciału przygotować się do odpoczynku. Sen to nie tylko chwila wytchnienia, to moment, w którym ciało i umysł odnawiają się, dając energię potrzebną do życia z większą witalnością. Kolejnym szóstym czynnikiem, który wpływa na skrócenie życia seniorów, jest zaniedbywanie aktywności umysłowej. Wraz z upływem lat wiele osób popada w monotonię, sądząc, że starszy wiek to czas na odpoczynek od wysiłku intelektualnego. Tymczasem mózg, podobnie jak ciało, potrzebuje ciągłych bodźców, by zachować zdrowie. Brak aktywności poznawczej może prowadzić do przyspieszonego spadku zdolności umysłowych, zwiększając ryzyko chorób takich jak Alzheimer czy inne formy demencji. Nieaktywność umysłowa jest jak osłabiający się mięsień, który nie jest używany. Brak intelektualnych wyzwań zmniejsza plastyczność mózgu, cechę kluczową dla nauki i pamięci. Wielu starszych ludzi unika aktywności, które mogłyby stymulować ich umysł, takich jak nauka nowych rzeczy, rozwiązywanie problemów czy oraz interakcje społeczne. To zachowanie nie tylko ogranicza zdolności poznawcze, ale może także wpłynąć na nastrój, zwiększając ryzyko depresji i lęku, co z kolei ma bezpośredni wpływ na zdrowie fizyczne.
Z drugiej strony, pielęgnowanie aktywnej umysłowości przynosi korzyści, które wykraczają poza same zdolności poznawcze. Działania takie jak czytanie, nauka nowego języka, gry strategiczne, a nawet prowadzenie stymulujących rozmów wzmacniają połączenia neuronalne, stymulując mózg do ciągłej odnowy. Ponadto angażowanie się w działania, które budzą ciekawość lub pasję, wnosi odnowione poczucie celu, co jest kluczowe dla jakości życia na starość. Inwestycja w ciągłą naukę i chwilę odkrycia to nie tylko luksus, ale konieczność dla tych, którzy pragną żyć dłużej i lepiej. Aktywny umysł to jeden z najpotężniejszych sekretów długiego i pełnego życia. Siódmym, często otoczonym tabu powodem, który może negatywnie wpływać na zdrowie i długowieczność niektórych starszych osób, jest uzależnienie od masturbacji. Chociaż sama praktyka jest naturalna i nawet zdrowa w umiarkowanych ilościach, nadmiar może przynieść fizyczne, psychiczne i emocjonalne konsekwencje, które z czasem podkopują witalność. Kompulsywność tego zachowania może być odzwierciedleniem samotności, lęku czy nawet emocjonalnej ucieczki, ale kiedy staje się nałogiem, może prowadzić do zaburzeń hormonalnych, fizycznego wyczerpania i społecznego izolacjonizmu. Nadmierna masturbacja wpływa na organizm w sposób, którego wielu nie dostrzega. Organizm, zwłaszcza w podeszłym wieku, potrzebuje energii na procesy regeneracyjne i utrzymanie funkcji życiowych, ale kompulsywna praktyka może powodować wyczerpanie fizyczne i psychiczne. Ponadto zaburzenia hormonalne wynikające z ciągłego uwalniania dopaminy i innych neurotransmiterów mogą wywoływać uzależnienie psychiczne, utrudniając kontrolę nad własnym zachowaniem i napędzając błędne koło, które kompromituje zdrowie emocjonalne. Dla wielu starszych osób przezwyciężenie tego nałogu to kwestia znalezienia nowych sposobów na wypełnienie czasu i radzenie sobie z emocjami. Angażowanie się w działania, które przynoszą satysfakcję i społeczne połączenia, może pomóc przekierować uwagę, podczas gdy praktyki takie jak medytacja i ćwiczenia fizyczne pomagają zrównoważyć ciało i umysł. Poszukiwanie wsparcia psychologicznego może być również kluczowe do zrozumienia przyczyn tego zachowania i nauczenia się, jak nim zarządzać. Przełamanie tego nadmiernego nawyku to ważny krok do odzyskania energii, równowagi emocjonalnej i w konsekwencji podniesienia jakości życia i jego oczekiwanej długości. Teraz, gdy przeanalizowaliśmy tych siedem działań, które mogą decydować o losach wielu starszych osób, staje się jasne, że długowieczność nie jest kwestią szczęścia czy genetyki, ale wynikiem świadomych wyborów dokonywanych przez całe życie. Każda nasza decyzja, czy to w odniesieniu do ciała, umysłu czy emocji, kształtuje drogę, która prowadzi nas do długiego i zdrowego życia lub do skróconego przeznaczenia przez ciche zaniedbania.
Starzenie się z jakością to akt troski i szacunku dla siebie, a każda mała korekta dokonana dzisiaj może głęboko przekształcić nasze jutro. Jeśli te informacje miały dla Ciebie sens lub przyniosły cenne spostrzeżenia, skorzystaj z tej chwili, aby zapisać się na kanał i polubić to wideo. Jesteśmy zaangażowani w dostarczanie treści, które nie tylko informują, ale także inspirują do pozytywnych zmian w życiu naszych widzów. Udostępnij to wideo osobom, które według Ciebie mogą skorzystać z tych refleksji i zostaw komentarz z Twoją opinią lub doświadczeniem na ten temat. Razem możemy stworzyć przestrzeń do nauki i transformacji dla dłuższego i pełniejszego życia. Do zobaczenia w następnym wideo.